Gwarancja de minimis to jest bez wątpienia sukces. To jest ponad 60 miliardów udzielonych kredytów. To jest 114 tysięcy przedsiębiorców, którzy z tego wsparcia skorzystali. I też warte podkreślenia jest bardzo wysoka efektywność tych działań, którą można zmierzyć tym, że na każdą złotówkę, którą wydano na ten program, przedsiębiorcy uzyskali finansowanie na kwotę 112 zł. I my jak najbardziej planujemy kontynuować ten program i to, w jaki sposób to będzie zrobione, będzie zaprezentowane już wkrótce, bo za tydzień, 23 listopada, podczas konferencji z udziałem właśnie Banku Gospodarstwa Krajowego, który ten program prowadzi. To, co mogę zdradzić, to że na pewno będziemy chcieli sięgnąć też po środki z programu operacyjnego Inteligentny Rozwój, czyli środki niekrajowe, z których do tej pory ten program był finansowany, ale także środki unijne.
Mhm. I drugi ważny problem, mianowicie badanie wiarygodności przedsiębiorstw. Małe i średnie przedsiębiorstwa narzekają, że te procedury są dosyć skomplikowane, nie uwzględniają specyfiki branży. Pan wspominał podczas panelu o włączeniu, czy o planie włączenia w tę procedurę ZUS-u. Na czym miałby to polegać?
Już mówię. Otóż tak jak kwestia gwarancji rozwiązuje jeden problem, czyli zabezpieczenia, wskazany jako najpoważniejszą barierę w uzyskiwaniu finansowania przez małe i średnie firmy, tak kwestia scoringu to jest druga rzecz, czyli skomplikowany i biurokratyczny często proces weryfikacji zdolności kredytowej małych i mikroprzedsiębiorców. Rozwiązaniem tego jest wykorzystanie danych, które są dostępne obecnie dla każdej firmy, ponieważ jest jedna organizacja, jeden podmiot, wobec którego każda firma w Polsce, każdy przedsiębiorca w Polsce musi się rozliczać. To jest właśnie Zakład Ubezpieczeń Społecznych, który może wykorzystać swoją infrastrukturę do tego, aby za pomocą analizy danych, które zakład zgromadził, za zgodą przedsiębiorcy, ocenić jego wiarygodność kredytową w bardzo szybki i prosty sposób. Naszym zdaniem to jest doskonały przykład tego, jak instytucje państwa w efektywny kosztowo sposób mogą wspomagać mikro i małych przedsiębiorców w ich staraniach o finansowanie.
Ale czy pan sądzi, ale czy to znaczy, że na przykład ta procedura może zastąpić procedurę stosowaną przez banki, jeżeli chodzi o sprawdzanie wiarygodności?
To byłoby uzupełnienie tej procedury i zasilenie instytucji finansowych niezwykle cennymi danymi, mianowicie danymi dotyczącymi zarówno wartości, czyli wysokości środków przekazanych przez płatnika, jak i terminowości dokonywania wpłat. To jest bardzo istotne, ponieważ właśnie w oparciu o tego rodzaju parametry można ocenić wiarygodność kredytową. To na pewno nie zastąpiłoby całej procedury, którą obecnie stosują banki, natomiast niewątpliwie mogłoby być bardzo cennym uzupełnieniem. A dla banku im więcej informacji, im lepiej skrojony model oceny ryzyka, tym bardziej dopasowana, a przez to tańsza oferta finansowania dla przedsiębiorców.
Ja rozumiem, że to byłoby tak, oczywiście za zgodą przedsiębiorcy, ale to znaczy, że jeżeli na przykład przedsiębiorca nie wyrazi zgody, to będzie jakiś negatywny sygnał dla banków, czy będzie to obojętne, jak pan sądzi?
Wie pan, znaczy, no mi jest trudno bardzo oceniać za instytucje finansowe, jak one będą podchodziły do oceny ryzyka. To, co my chcemy zrobić, to we współpracy z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych dodać zasób danych, którym obecnie dysponujemy, jako uzupełniającą informację dla instytucji finansowej.